Słuchajcie, mamy pierwsze opady śniegu sezonu 2023. No, więc mamy pierwsze opady śniegu. Ja wstałem przed chwilą, patrzę, mówię proszę, proszę. Ja wstaję, patrzę, pada śnieg. To ja raz, dwa do nagrywania. Są, słuchajcie, jakieś na razie słabe opady, ale może się to rozpluwa, bo pokrywy śnieżnej nie będzie oczywiście, ale zawsze jakiś materiał jest. Nie? Ale mi ręka marznie. Tak jakby było z minus, jakby było jeden na plusie, czy coś takiego. O, tam widać trochę śniegu. Słuchajcie, no więc pada śnieg. Dobra. Mamy pierwsze opady śniegu, godzina 7:45. No bo właśnie mówiłem, że u mnie są właśnie opady śniegu możliwe rano, bo jak ja tam patrzyłem, to w ogóle na takich tych stronkach to w ogóle jakby tego śniegu nie było, tylko tam Mazowsze i tam w ogóle by cały czas był. A nie wiem dlaczego, ale tam, że nie ma, ale tu jest. Ale sypie trochę. No, szczerze powiem, no trochę widzicie, trochę te się krzewy ubieliły, ale lekko, ale lekko. Musiałoby, wiecie, musiałoby intensywnie sypać, żeby się zabieliło. No jak widzicie, no czyli pada śnieg. O, tam się na górze trochę zabieliło. Słuchajcie, więc podsumowanie. O, tu jakby wam tu jeszcze pokazać. Dobra. O, tu widać. Słuchajcie, więc podsumowanie. Pierwsze opady śniegu sezonu 2023. Słuchajcie, jak zobaczę, jaka jest temperatura, to wam wpiszę w opisie.